Witajcie. Witam Was kolejnego dnia. Pogoda się delikatnie zmieniła, a wręcz diametralnie się zmieniła, ponieważ z tych upalnych dni zrobiły się dni chłodne. Dziś nawet mieliśmy delikatny przymrozek. Także no nie jest ciekawie. Spadło ostatnio również około 17 litrów, co pewnie widać i bardzo mnie to ucieszyło. I uważam z mojej strony, że jest to idealny moment, a przynajmniej w moim przypadku idealny moment na sadzenie truskawek. W moim przypadku jest to przesadzanie. Mam swoją plantację, którą przesuwam w prawo. No i właśnie teraz chciałbym Wam coś niecoś opowiedzieć na temat, jak przygotować to pole, w jakie środki, nawozy, preparaty się zaopatrzyć. I tak może zacznę od nawożenia, czyli jak przygotowuję ziemię. W moim przypadku był obornik, który przyorałem, rozrzuciłem na jesieni, przeorałem go. <clears throat> Przepraszam. Na wiosnę było to uprawione dwukrotnie, dwukrotnie to uprawiałem. Także ta ziemia jest w tej chwili miękka, spulchniona, no i w większości pozbawiona chwastów, aczkolwiek no coś niecoś tam mi się pokazuje, ale to będę w trakcie różnych prac tutaj to korygował. Drugą rzeczą, słuchajcie, którą proponowałbym nabyć, jest to mączka bazaltowa oraz ja do testów mam alginit. Mączka bazaltowa uważam, że będzie tutaj idealnym nawozem z tego powodu, iż truskawka potrzebuje taki lekko kwaśny odczyn gleby, mieszczący się między 6 a 6,5. Nasze gleby, większość naszych roślin wymaga pH rzędu 7, 7,5. Także tu jest delikatnie obniżone te pH, więc to jest taki nawóz, który gwałtownie nie obniży nam tego pH, a doda minerałów, pierwiastków, których jest, przypomnę, 72 w mączce bazaltowej. <clears throat> Na temat alginitu, bo zawsze się mylę, alginitu nie będę się wypowiadał, aczkolwiek powiem Wam, że zrobiłem tutaj test na tym rządku. Ten rządek jest taki eksperymentalny. Ta jego lewa część, tutaj mam zaznaczone taką listewką, ta jego lewa część została, każdy dołek, pod każdą truskaweczkę, wykopywałem rowek, ale za chwilę pokażę, o co chodzi. Pod każdą truskawkę dałem około łyżki mączki bazaltowej. Prawa jego strona, czyli tą, którą teraz Wam pokazuję, została nawożona dokładnie w tych samych proporcjach, niezależnie od wielkości sadzonki, mniejsza czy większa, pod każdy dołek, pod każdą truskawkę dawałem dokładnie też łyżkę alginitu. Więc tutaj będę chciał sprawdzić, jaki to będzie miał wpływ i na zdrowotność roślin, i na jej wzrost. Być może to będzie się miało do szybkości działania tego nawozu, ale także na plenność, na to, jak szybko mi tutaj zakwitną.
Na wielkość owoców, na plony, przede wszystkim na smak, bo ja uważam, ja nie idę, słuchajcie, na ilość, idę na jakość. I tutaj troszeczkę takiej mojej autoreklamy, że osoby, które biorą ode mnie te truskawki, powtarzają to jednogłośnie, że smak i zapach truskawek z dzieciństwa. Więc nie będę tego komentował, sami zrozumiecie, o co chodzi. Ale wracając, słuchajcie, do truskawek. Kolejnym nawozem, jaki ja proponowałbym, w jaki się zaopatrzyć, to będzie humus, po prostu humus. Tego Wam nie pokazywałem, ale humus. I teraz tak, ja pozyskuję truskawki z uwagi na to, że mam blisko, pozyskuję z taką bryłą korzeniową. Za chwilę wykopię tutaj dołek, pokażę Wam. Wykopuję dołek, słuchajcie, przesypuję go mączką bazaltową, właśnie w taki sposób sadziłem. I tutaj tą truskaweczkę, tą sadzonkę zasadzam i ona praktycznie, słuchajcie, nie będzie chorowała. Jeżeli któraś była pozbawiona korzonków, to cierpi. Wygląda to mniej więcej w ten sposób. I właśnie po to jest humus, żeby na 2 godziny przed posadzeniem taką sadzonkę pozbawioną ziemi, żeby po prostu ją zanurzyć korzeniami na 2 godziny w wodę z rozrobionym humusem, żeby dodać wigoru i polepszyć zdrowotność truskawki. Humus działa również jako ukorzeniacz, więc ta roślina będzie miała dużo, dużo lepiej. Ja tą swoją plantację 2 lata temu właśnie w taki sposób sadziłem. Też namaczane były wszystkie te truskawki we wiaderku z humusem i wszystko mi się właściwie przyjęło. Co jeszcze, słuchajcie, co jeszcze? Także tutaj mamy jakoś, jakkolwiek opisaną to nawożenie. Co jeszcze? Słuchajcie, proponuję również czosnek. Czosnek posadzić, no w tym przypadku jary, posadzić między sadzonkami. W moim przypadku będzie to co jakiś odstęp odległości, żeby po prostu czosnek ma to do siebie, że działa antygrzybowo, antychorobowo, antywirusowo, więc on tutaj będzie chronił przed różnego rodzaju chorobami. Ale powiem Wam z doświadczenia swojego, nie jestem jakimś tam wielkim, słuchajcie, plantatorem, ale z mojego doświadczenia, gdzie ja robię wszystko w taki bardzo naturalny sposób, nawet zostawiłem, słuchajcie, liście tutaj. Nie kosiłem, nie usuwałem tych liści, to wszystko zostało.
Także nie mam u siebie żadnych chorób grzybowych, nic takiego u mnie nie występuje. A tak jak mówiłem wcześniej, smak truskawek jest po prostu niesamowity, więc też jeżeli ktoś będzie tutaj z okolic Łomży, będzie chciał, bo truskawki ciężko jest wysłać gdzieś tam paczką do kogoś, ale jeżeli ktoś tu będzie z okolic Łomży, bardzo zapraszam właśnie do mnie po te truskaweczki na plantację, także będą zrywane bezpośrednio z krzaczków. Co jeszcze, słuchajcie, mogę Wam powiedzieć? Jeżeli już powiedziałem wszystko o nawożeniu, no to tak, jeszcze warunki pogodowe. Warunki pogodowe, no właśnie, tak jak, żeby było tak jak teraz, jak dzisiaj, żeby nie było, nie wysychała nam ta ziemia i tak dalej. No i temperatura też ma znaczenie, więc jeżeli będzie sucho, słuchajcie, to trzeba to jak najszybciej podlać, żeby truskawka, korzonki dostały po prostu wody, żeby nie cierpiały, bo później redukują liście, różne rzeczy się dzieją, a nie daj Boże, żeby były kwiaty, to już po prostu z tych kwiatów nic nie będzie. Powoli będę kończył ten swój film, powiem tak. Więc na koniec reasumując jeszcze, w co powinniśmy się zaopatrzyć, to na pewno będą sadzonki. Musimy mieć kawałek przygotowanego pola, ale z nawozów mączka bazaltowa, ewentualnie alginit, czosnek, no i oczywiście nieodzowny kwas humusowy, jakiś preparat humusowy, żeby po prostu tym naszym roślinkom pomóc. Oczywiście pogoda, no i trochę zapału, zamiłowania do tego, bo jeżeli robimy coś z przymusu, to rzadko kiedy coś z tego wychodzi, ale też nie możemy się jakoś tak specjalnie spinać, starać, bo to też z tego nic nie wyjdzie. To musi być zrobione z przyjemnością, z chęcią, z takim entuzjazmem i pozytywnym nastawieniem. Ja też Wam dziękuję, słuchajcie, za te wszystkie komentarze. To jeszcze pozwolę sobie na takie krótkie podziękowanie za te wszystkie Wasze komentarze, słowa wsparcia. Ciągle to podkreślam, no bo dostaję, piszecie do mnie, żebym się nie poddawał i tak dalej, i tak dalej. No, tych problemów no, nigdy nam nie ubędzie. Jedne się kończą, przychodzą następne. Takie jest życie, ale wiem, że dzięki Wam, dzięki temu, że mam Was, jest mi po prostu łatwiej. Także jeszcze raz wszystkim Wam bardzo dziękuję. No i co, słuchajcie, widzimy się za jakiś czas. Za jakiś czas, gdy się uporam, to już z tymi <clears throat> moimi truskawkami przerzedzę troszeczkę te rzędy, będę chciał zrobić kolejny jeszcze filmik na temat właśnie tego, jak wygląda ta moja plantacja, co tutaj jeszcze można byłoby już takich rosnących truskawkach zastosować, żeby nie było żadnych problemów. Ale na dzisiaj to jest tyle, słuchajcie. Żegnam się z Wami, życzę Wam wszystkiego dobrego, trzymajcie się i do następnego razu.